O, to jest zardzewiałe, ja nie chcę jej urwać tej śruby, nie?
Myśli pan, że urwie?
No. Ona jest tak zastała, że ją mogę przekręcić i wtedy będzie problem, nie? To trzeba na spokojnie zrobić, wie pan? Ja nie chcę tu na siłę nic robić, bo
Czyli...
za chwilę mi przyjedzie przegląd i ja mam...
Dobra.
Ja mam... No. I to jest to, nie? Ona się rusza, ale to by trzeba popsikać na spokojnie i, i wtedy delik...
No. Bo w to się ją wykręca, a tu jest stała?
Tak, tak, nie, no to... Yy... Nie, ona nie jest stała.
Nie łaź. To też u góry i na dole trzeba by było po prostu zabezpieczyć.
Też, no, dokładnie. Przytrzymać i, i, i wtedy kręcić, nie?
Dobra. Taką objemkę bym musiał, ale nie wiem nawet jaki to jest numer, ale...
Popsikać.
Tu jest chyba coś. Ale to taki pięćdziesiątka? Pięć zero chyba. Albo... <laughs> Nie wiadomo, nie? Bo on tu puka.
To jest to.
To to będzie, nie?
Mhm. Będzie to. Tu widzę, że też jest obszorowane, że on parę razy tutaj też uderzył, nie?
Aha. O. Po prostu ten wydech jest coś...
W ogóle jest taki, że tak powiem, kosmaty trochę, nie?
Mhm.
Patrzę, wiesz? Uwaga, na głowę.
Dobrze. Mhm. To będzie trzeba będzie tutaj to zrobić.
No dobra.